Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witajcie z przepyszną kawką. Witajcie w czwartek, dziesiątego lipca. Mamy pełnię księżyca. O, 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 o której? O dwudziestej drugiej, bodajże pięćdziesiąt siedem w Polsce. Niech się dzieje. To jest pełnia raki koziorożec, czyli bujam w obłokach, kocham wszystko i w ogóle jestem, mm, marzę sobie z konkretami, z realizacją, z taką, wiecie, stanowczością. Więc jeżeli kimś szarpają, szarpają kimś energię na lewo i prawo, to może się poczuć poszarpany i się czujcie tak. I się po prostu czujcie. Kiedy chcecie płakać, to sobie popłaczcie, kiedy chcecie sobie pośmiać, to się pośmiejcie, ale kiedy chcecie walnąć pięścią w stół, walnijcie i powiedzcie, dobra, biorę się do roboty i bierzcie się do roboty. W tą pełnię robimy plany takie, wiecie, na daleki czas. Takie za pięć lat, czyli widzę siebie za pięć lat. W dwa tysiące trzydziestym widzę siebie tu i tu. I jestem, widzę, co robię, tak. Widzę, co robię, odpoczywam, z psem na spacer chodzę i ja tam właśnie za pięć lat będę. I tak sobie codziennie widzieć, widzieć, czuć, zamykać oczy. Nie trzeba długo, kochani, naprawdę nie trzeba długo. Więc tutaj życzę cudownej pełni. Będzie medytacja na pełnię. Zrobię medytację, wstawię ją dzisiaj wieczorkiem, a Archanioł Michał, słuchajcie, tylko karty wzięłam do ręki, to już się uaktywnił i wszystko pozrzucał mi tu. I co nam chce powiedzieć? Anioły miłości pomagają Tobie. Drodzy aniołowie stróże, mojej pokrewnej duszy dziękuję za przygotowanie jej i mnie do miłości, za motywowanie nas do troski o zdrowie oraz o przygotowanie do spotkania. Dziękuję za pomoc w rozpoznaniu się nawzajem oraz za odwagę, by powiedzieć witaj. Tak byśmy mieli szansę stworzyć prawdziwie intymną więź. No to niech się dzieje, to może dwie, dwie dusze wyjdą w pełnię, będą podziwiać księżyc i się właśnie spotkają. A może właśnie popatrzcie, z kim chcecie być za pięć lat, gdzie chcecie być. Jeżeli chcecie być z kimś, to przywołajcie tą osobę do siebie. Tylko pamiętajcie, co najważniejsze, nie przywołujcie konkretnej osoby. Być może w waszej przestrzeni teraz jest ktoś, kto wam się podoba, kto, na widok którego wasze, wasze wibracje podnoszą się. Na widok, na widok tej osoby wasze serce zaczyna mocniej bić. Ale jak będziecie się widzieć za pięć lat, to widźcie sobie tego człowieka od tyłu. Nie konkretnego, tylko takiego, jaka przestrzeń, jaką przestrzeń ma przygotowanego.
Chyba że jesteście już w stałych związkach i wiecie, co ma być. Czujecie, że to już jest na zawsze. To i tak życie może zrobić psikusa. Tyle wam powiem. <laughs> Takie to przewrotne życie. Takie to życie przewrotne. Ale starajcie się, starajcie się widzieć siebie. Mówię sobie teraz, widzę siebie w dwa tysiące trzydziestym tak i tak. Robię to i to. I niech się dzieje. I dajcie to wszechświatowi. Nieważne jak wszechświat o to się zatroszczy. To nie nasza w tym głowa. Lecimy. Ta karta świadczy o tym, że Twoje modlitwy dotyczące miłości zostaną wysłuchane oraz otrzymasz na nie odpowiedź. Istnieje wyjątkowa grupa niematerialnych bytów nazywanych aniołami miłości, które zajmują się sprawami sercowymi. Owe anioły przekazują Ci intuicyjne wskazówki, żeby przygotować Cię na wielką miłość. Aby odnaleźć drugą połówkę, musisz określić cechy, które pragniesz, aby posiadał ten Twój partner. Anioły miłości mogą poprosić Cię, abyś zmienił swoje nawyki w kierunku zdrowego stylu życia. Skup się na samodoskonaleniu, poznawaj nowe, interesujące zajęcia, spotykaj nowych ludzi. Im więcej posługujesz się intuicją, tym szybciej Twoje modlitwy o kochający związek zostaną wysłuchane. Możliwe wybrane znaczenia karty. Osoba, o którą pytasz, jest Twoją bratnią duszą. Doświadczysz pozytywnych zmian w obecnym związku. Uczysz się kochać samego siebie. Dzięki tym wskazówkom wkrótce spotkasz kogoś wyjątkowego. Słuchaj swojej intuicji w kwestii ćwiczeń i diety oraz innych aspektów samodoskonalenia się. I modlitwa. Modlitwę znajdziecie w opisie kart. Kochani, dzisiaj króciutko będzie medytacja. A ja Wam życzę cudownego czwartku. Cudownej pełni. Niech nami szarpie. Niech tutaj między moimi marzeniami o tym takim puknę sobie w stół. Niech się dzieje. Przytulam mocno. Magda.